Siemanko, co mamy, środę?
Środę, wozu, środę.
Siemano w środę.
Środa, dzień
Jedziemy na budowę. Jak codziennie. Mamy...
Nie ma lipy.
<coughs> Nie ma lipy. Mamy dzisiaj w planie. Kończymy ścianki działowe. Może się... Nie no, jutro myślę będzie koniec. Dzisiaj montaż nadproży i... Yy, ile się sięgnie jeszcze, może z drabinek, a później już od razu róż wjeżdża. Ostatnie dwie warstwy już z rusztowania, żeby nie skakać. No i zaczęliśmy, wczoraj zacząłem deskę okapową, rynnę i lecimy dzisiaj z Robercikiem łacenie. We dwóch będziemy, reszta muruje, a my we dwójkę sobie spokojnie nawrzucamy. Jeszcze Walden jest z rana, bo o dziesiątej śmiga. Także powinniśmy nawrzucać ile się da na sztorc koło dachu łat. I co? I będziemy mieli robotę wtedy na dwóch z Robercikiem, bo tamtych nie chcą od murowania odrywać, niech murują. Piękna pogoda, ciepełko, w końcu nastało u nas dwadzieścia stopni ma być dziś. Wczoraj już było dziewiętnaście chyba, czy osiemnaście. I powoli do za dwa tygodnie do majówki. Mam nadzieję, że się uda to pokończyć. Nie ma dużo. Komin zrobiony. Wytynk, raczej wytynkowany, ocieplony, wełna poszła trójeczka na niego. Klej, yy, siata dwa razy klej. Będziemy go tynkowali. Tylko tynk jeszcze. Ty, tynk trzeba kupić. Huc.
Ten co tutaj kupimy?
Jaki?
Ten co tutaj gotowy bardziony.
No, małe wiaderko się kupi te, na czarny, żeby był ciemny w kolorze dachówki, bo tak takie mamy dogadania z inwestorem i będzie ciemny. Elewacja będzie cała biała, ale no komin nie będzie się kopcił tak szybko, jak będzie czarny. Dobra, widzimy się na budowie, dojeżdżamy powoli. No i dobra, lecimy z bloczkami do góry. Dwie palety nam przywiozłem. Co? Dawaj. Edek idzie? Jeszcze jedna w samochodzie jest. Ale to najpierw to wypierdzielmy i wtedy się tamto wniesie. Wołaj tu kurwa Darka. No i dobra. Dzisiaj, żeby zamontować się nadproża zasrane.
Kurwa, najebana. Państwa. Gdzie moja łata, kurwa?
trzydzieści cztery i pół.
Teraz tak. Okej. Okay. Jak tam, panie Arturze?
Co?
Jak tam?
Idzie. Powoli, powoli, ale do przodu.
Idzie? Najważniejsze. Ty już robisz z tych bez zamka, nie?
Co?
Już robisz z tych bez zamka, no.
To już zamkiem wszystkie poszły.
I nadproża. Ile ono ma? sto dwadzieścia czy sto dwadzieścia pięć?
Nie wiem, nie mierzyłem.
Jakby miało sto dwadzieścia, to by zajebiście było bez cięcia.
Tak?
No. Ile?
Kurwa, nie.
No to trzeba kurwa odjebać. Po pięć centów z jednego i z drugiego, żeby tu wlazło. Taka chujen. Ta, po pięć centów. A pokaż miarkę.
Ale tutaj do, gdzie kurwa do końca?
No tak.
Kurwa, trzeba by umieć.
A weź tam złap na końcu. sto dwadzieścia pięć. No tak, na sto dwadzieścia. Duży flex jest, tarcza jest do betonu w budzie. Duży flex, kurde, wiesz gdzie, nad kokpitem w środku wchodzisz, na końcu nad kokpitem leży. W półce. W budzie. Tu się ujebie. Dobra, kolejne bloczki przywieźliśmy. Zadowol- zadowolony, panie Adrianie? Bardzo dobrze.
Nagraj kurwa sprzątanie busa, jak wygląda.
Już było nagrane chyba.
Już jest, odcinek sprzątanie busa jest.
Na okładce, kurwa.
Tak, tak, w roli głównej. No dzisiaj skończymy.
Mamy to.
Tak?
Trzy warstwy. Co?
Tu całego wyciąć?
Tak. No kurwa, no kurwa tniemy to, musisz... No tak jak tam, no widzisz?
No wiem.
Arturo.
Bo niektórzy kurwa wstawiają, kurwa, zależy od brygady. Kawałek.
Jak ci kurwa wygodniej?
Mi wygodniej jest wyciąć.
To wycinaj.
No, wygodniej, no bo no, kurwa nie musisz docinać tylko kurwa góra, dół.
To wycinaj. My lecimy już yy, z Robercikiem dach i z Waldenem. Idziemy kurwa łacić.
Dobrze z tym żebyśmy nie rozbijali się firmy.
<laughs> Czekamy na wybuch pianki. <laughs> O. Ty, no be, beczko rozwaliło, kurwa. <laughs> Ty nie, cała. <laughs> Jebło, jebło. Dobra. Bieremy cię. Wystartowaliśmy z dachem. Połowa chłopaków muruje. Kończy te ścianki. My już sobie zdążymy wyłacić, a oni sobie na poddaszu tu na spokojnie murują. Pogoda coś się tutaj zawiesiła nad nami. Chyba jebnie deszczem. Chcielibyśmy dzisiaj tą połać ołacić i zamembranować, ołacić. Może zdążymy do deszczu. Mamy wyrysowane pierwsze trzy z tym przejściem na krótki. Czekaj, do mnie Robercik.
No. No.
Jest? Tyle starczy. Za. Do góry. Do góry. Brawo. Następna. Weź Robercik. <laughs> Do góry, do góry Walden, kurwa. Mów Robercik. Jest? Do góry. Łaty krzywe. Nogi starej kurwy. Walden, gwoździa.
Ja też mam.
Jedne? Daj dwa.
Na wojnę się nie idzie z jednym magazynkiem.
Kurwa, kurwa. Kupiliśmy tutaj, kupiłem dłuższy magazynek, bo seryjnie jest króciutki na jeden, na jeden magazynek, a mam teraz na dwa, na dwa magazynki się nie pierdolę z wymianą co chwila. Trochę kropi, ale nie ma tragedii. Najważniejsze, że jest ciepło. Kontruaty Walden naszykuje nam wyżej. Zeszliśmy z Robercikiem zajarać sobie. Łbeczki chwilę. Porządeczek jest. Walden bardzo ładnie tu ogarnął. Siema murarze! No i dobra, kurwa, prawie tu jest praktycznie koniec. Wysoko strasznie, przez to, że mamy podniesiony dach, znaczy podniesioną konstrukcję o dwadzieścia cztery centymetry, kolankowe są podniesione. Płatew też tam poszła w górę i robimy kolankowe też pod płatwie, bo tak zadecydowaliśmy, znaczy podjętki. I raczej ścianki działowe, podjętki. I pal licho. Dzisiaj to powinno być skończone. Niedużo zostało, bloczków może starczy.